Kiedy dżin przychodzi się pobawić, to zdecydowanie moment, kiedy rękawice zostają rzucone. Opublikowane przez Hasana Barbara w czerwcu 2021 roku. To przerażające nagranie zostało zarejestrowane w nie tak do końca opuszczonym budynku. Sam budynek wygląda złowieszczo, ale gdy Hasan wchodzi do jednego z pomieszczeń, robi się jeszcze straszniej. Dżin zaczyna rzucać przedmiotami, a gdy Hasan wchodzi do środka, zostają w jego stronę rzucone metalowe rury.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
Przedmioty są wyrzucane ze wszystkich stron, więc Hasan wycofuje się do sąsiedniego pokoju, próbując znaleźć schronienie. Jednak dżin nie zamierza pozwolić mu na ukrycie się. Wpycha coś w otwór po klamce w drzwiach, a chwilę później wyważa je z impetem.
شو هذا؟
Hasan wraca do nawiedzonego, ale tymczasowo uciszonego pomieszczenia. Gdy kontynuuje zwiedzanie budynku, dżin staje się coraz bardziej rozwścieczony.
مستاك خطورة. شو هاي؟
Jego aktywność nie ustaje, wręcz przeciwnie, eskaluje.
بسم الله. مين هون؟
W końcu Hasan ma dość i próbuje opuścić budynek. Gdy schodzi po schodach, wygląda na to, że zostaje zepchnięty przez niewidzialną siłę.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Czy to była sprawka dżina? Wygląda na to, że ten byt nie przyszedł się tylko pobawić. Każdy rozsądny człowiek powinien trzymać się od tego miejsca z daleka. Jestem ciekawy waszego zdania na ten temat. Podzielcie się nim w komentarzu. Rob z kanału HRJ Paranormal Adventures zakłada swoją najlepszą parę ogrodniczek i z niechęcią wybiera się na eksplorację. Zresztą posłuchajcie sami.
Old abandoned house in the middle of the woods. It's already kind of creepy.
Przestraszony czy nie, Rob postanawia zostać na miejscu, dopóki nie uda mu się uchwycić ducha na kamerze i prawie mu się to udaje zaraz po wejściu do środka.
Just a little. What was that?
Jednak nie przyszedł aż tak daleko, żeby jeden straszny dźwięk powstrzymał go przed eksploracją tego upiornego miejsca. Więc rusza dalej. Nagle sęp rzuca się prosto na niego. A to nie jest normalne zachowanie tego ptaka i może być uznane przez niektórych za znak obecności złych duchów.
Come here. Go away, buzzard.
Padlinożerny ptak wydaje się pilnować starego materaca, który natychmiast uruchamia jego sprzęt paranormalny. Może ktoś tu kiedyś odszedł, śpiąc. Rob czuje się obserwowany, jakby duch był w pobliżu. Kiedy Rob zaczyna mówić o ustawieniu Spirit Boxa, miernik pokazuje najwyższe wskazanie do tej pory.
Reckon I start up my mass box. Get it going. Make it a little easier for you to talk to us. Oh, look, going all the way to red. Now, I reckon you like that idea, huh?
Z uruchomionym Spirit Boxem szybko uzyskuje imię ducha.
All right. Can I get a name?
Około 10. minuty nagrania wydaje mi się, że słyszę szczególną prośbę, która wcale nie brzmi dobrze. Rob odpowiada własną prośbą. Prosi ducha o imieniu Eric, by poruszył jakiś przedmiot. I właśnie wtedy odzywa się kobiecy głos z ostrzeżeniem, które na jego miejscu potraktowałbym bardzo poważnie.
Can you make something in this room move?
Rob wciąż nie jest całkowicie przekonany, więc mówi duchowi, by zrobił cokolwiek, co go przekona o swojej obecności. Co ciekawe, jego miernik K2 przez dłuższy czas wskazuje aktywność, ale przestaje dokładnie w momencie, gdy Rob odkłada go na bok, tak jakby duch cały czas stał tuż przed nim, kiedy prosił o dowód, w miarę jak czekają dalej. Kamera zaczyna co chwilę łapać i tracić ostrość, zupełnie bez powodu. Wygląda na to, że są bardzo blisko prawdziwego spotkania z duchem w tym opuszczonym domu, ale poza wpływaniem na sprzęt, to widmo chyba nie zna żadnych innych sposobów, by się ujawnić. Obejrzyj ten fragment i sam oceń, czy ich niepokojące przeczucia są słuszne.
There's something walking around the house.
Słychać kroki w domu, a kamera rozmazuje się dokładnie w tym miejscu, z którego, jak twierdzi, ktoś ich obserwuje. Moim zdaniem coś tam rzeczywiście jest. Niektóre wyprawy eksploracyjne robią się bardzo szybko intensywne i ta zdecydowanie do nich należy. Opublikowane na YouTube przez Chrisa Hopkinsa w czerwcu 2020 roku nagranie pokazuje eksplorację opuszczonej bazy marynarki wojennej w zimną, wietrzną noc. Zaraz po wejściu do budynku słyszą głośny huk tuż obok siebie.
Over there.
Mimo to decydują się kontynuować zwiedzanie bazy. Nic się nie stało, aż do momentu, gdy zaczynają się zbierać do wyjścia. Po przejściu przez las i przeciskaniu się przez dziurę w ogrodzeniu, by dotrzeć do auta, słyszą coś, co Chris opisuje jako Bigfoota albo ducha goniącego ich od tyłu. Jak mówi, dźwięk dobiegał tuż obok nich.
Jack.
Demoniczny ryk słychać jeszcze co najmniej dwa razy, już po tym, jak przedostają się przez ogrodzenie. Chris twierdzi, że biegli tak szybko, że jego przyjaciel zgubił telefon w trakcie ucieczki. Oczywiście poza teorią o stworze z wielkimi stopami pojawiają się inne. Niektórzy sądzą, że ten ryk mógł należeć do dzikiej świni lub tak zwanego człowieka kozy, a inni zgadzają się, że brzmiało to po prostu demonicznie. Może ty masz jakieś inne pomysły. Jednak musisz przyznać, że już te same w sobie są wystarczająco przerażające, tak jak ten ryk. Czasem opuszczone budynki, do których zapuszczają się urbexowcy, wcale nie są takie puste. W niektórych przypadkach okazuje się, że to miejsca wykorzystywane do rytuałów okultystycznych. Film opublikowany na YouTube przez Lego Papa TV w marcu 2020 roku pokazuje, jak Papa prawdopodobnie nie spodziewał się, że zostanie ścigany przez zamaskowaną postać odprawiającą rytuał w domu, w którym, jak sugeruje, jest klimat miejsca, w którym ktoś wcześniej stracił życie. Jak sam pisze, to był prawdopodobnie najstraszniejszy moment mojego życia. Gdy coś takiego dzieje się nagle, twój umysł po prostu się zacina. Eksploruje on mroczne wnętrze domu, które zdecydowanie emanuje dziwną atmosferą. W komentarzach wiele osób zwraca uwagę na ślady butów w błocie przy progu, co może świadczyć o tym, że ktoś niedawno tam wszedł albo nadal tam był. Wkrótce Papa sam się o tym przekonuje. Podczas gdy przechodzi przez dom, zaczyna słyszeć niepokojące odgłosy.
I know she stepped upstairs. Yeah. Hello, anybody here?
W pewnym momencie zauważa latarkę. Ktoś go szuka, a on sam ukrywa się w łazience. Mimo tego wszystkiego kontynuuje eksplorację i trafia do piwnicy. Ale gdy nad jego głową wyraźnie słychać kroki, zrywa się do ucieczki. Najprawdopodobniej dotarło do niego, że jeśli ktoś zablokuje wejście, nie będzie miał jak się wydostać. Ucieka więc do lasu. W biegu odwraca się jeszcze raz i rejestruje kamerą postać w kapturze stojącą na schodach werandy. Gdyby wyszedł minutę później, kto wie, co mogłoby się wydarzyć. Pewnego dnia youtuber o imieniu Dylan HD postanawia zwiedzić opuszczony dom wraz z kilkoma przyjaciółmi. Co ciekawe, w środku nadal znajdują się meble, a na jednej ze ścian wisi galeria przerażających portretów dzieci. W najdalszej części domu panuje całkowita ciemność i grupa długo waha się, czy tam wejść. W końcu jeden z nich zbiera się na odwagę i zagląda w ciemny zakątek. Gdy wraca, wyraźnie poruszony oznajmia, że ktoś patrzy na nich przez okno. Warto zwrócić uwagę na wąską smugę światła za nim. To właśnie to okno.
So someone was at the window.
Act.
Someone was at the window.
Was.
It's gone really bright now. Is the window after open? No, it's the same.
I właśnie wtedy ta cienka smuga światła po cichu znika, jakby ktoś po drugiej stronie zamknął okno. Co ważne, cała trójka była w tym momencie blisko siebie. Jeden z nich jest widoczny na nagraniu, drugi trzyma kamerę, a trzeci mówi z prawej strony. Nie było możliwości, by to którykolwiek z nich był przy oknie. Po tej chwili cała grupa wybiega z krzykiem z domu. Rain i Jeno z kanału Sinister wrócili, by rozliczyć się z paranormalną sprawą, która zaczęła się na cmentarzu. Wszystko rozpoczęło się 3 dni wcześniej, gdy po raz pierwszy odwiedzili nawiedzone miejsce, cmentarz chłopca, gdzieś w Kanadzie. To właśnie wtedy duch postanowił, że jeśli oni mogą odwiedzać jego dom, to on również odwiedzi ich później. Tego samego wieczoru w ich mieszkaniu udaje się nawiązać kontakt ze światem duchów za pomocą aplikacji do wykrywania zjawisk paranormalnych. Jednak ta przerażająca konwersacja szybko przybiera zły obrót.
Can you tell me your name? If there is anything following me, you are not allowed to anymore.
Na to odzywa się głos ducha Ernesta, a zaraz potem słychać sarkastyczny głos dziewczynki ducha, która mówi za późno. Sam Ernest odpowiada do widzenia, również tonem pełnym drwiny.
I said goodbye.
Odpowiedzi padają w czasie rzeczywistym i mają sens, dlatego mogą to być prawdziwe, elektroniczne głosy z zaświatów. Jednak Rain i Jeno nie dają się zastraszyć we własnym domu. 3 dni później wracają na cmentarz, by raz na zawsze zakończyć tę sprawę. Tam próbują stanowczo wypędzić duchy.
Please do not follow us home. You are not allowed to follow us home. You are not allowed to attach yourselves to us or anything that we have here. We are going now. Goodbye.
Jednak duchy zdają się być tylko rozbawione tymi prośbami. Wychodząc w ciszy z cmentarza chłopca, myślą, że zauważyli dziwną postać. Jakby coś przykucnęło za jednym z nagrobków. Może to sam Ernest. Musicie jednak przyznać, że to nie wygląda jak część cmentarnej architektury. Wręcz przeciwnie. Z bliska wygląda to jeszcze bardziej upiornie i nienaturalnie. Możliwe, że powrót na to miejsce tylko pogorszył sprawę. Sinister twierdzą, że zarejestrowali prawdziwe zjawisko paranormalne na kamerze. Ja jestem oczywiście jak zawsze ciekawy waszego zdania. Wierzycie w to nagranie, czy może macie jakieś inne wyjaśnienie tego nagrania? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Kochani, to już wszystko na dzisiaj. Jeśli dotarliście do tego momentu, zostawcie komentarz cmentarz, a ja zostawię wam serduszko. Mam nadzieję, że nagrania wam się spodobały. Do usłyszenia niebawem.